Witam wszystkich, z tej strony Roval i pokażę wam dzisiaj, jak narysować kucyka z My Little Pony. No, wymaga to trochę wprawy. Przede wszystkim trzeba zacząć od okręgów. Rysujemy sobie trzy okręgi, mniej więcej jednej wielkości. No i zaczynamy wykańczać. No, wiecie co, za wiele wam nie powiem, musicie po prostu patrzeć, co ja robię. Filmik jest przyspieszony, ale nie aż tyle, żeby nic nie dało się z niego zobaczyć. Ja wam tylko teraz powiem, co po prostu się nauczyłem sam siebie. Ja po prostu jestem zwykłym amatorem, nie żaden takie jakieś, żadnych lekcji nie brałem ani nic. Także tak, kilka spraw. Tam jak widzicie, rysuję głowę. Oczy, może powiem o oczach teraz. Oczy muszą być duże, to jest ważne. I teraz spójrzcie, tam gdzie kończy się pyszczek, kończy się też oko. <laughs> Z tej perspektywy, której ja rysuję, właśnie widzicie, że pyszczek kończy się w momencie, kiedy kończy się oko, więc to jest ważna uwaga. Dalej. Ucho powinno być mniej więcej na równo z linią, która biegnie od pyszczka przez oko, ok? Taka linia, możecie to zauważyć, nie wiem, nie mam, chyba nie pokażę wam tego na filmiku, po prostu wyobraźcie sobie linię, która biegnie przez pyszczek, oko i ucho i wtedy będziecie wiedzieć, że tak trzeba narysować właśnie w tych miejscach te właśnie elementy. No dobra, teraz przejdźmy do tułowia. Tułów jest nieco taki dość ciężki. Może nie tyle ciężki, co skomplikowany, bo jeżeli narysujemy jeden element źle, no to widzicie, ja zaraz będę to wszystko poprawiał, bo to jest oczywiście źle, to wyjdzie nam po prostu jakaś masakra, a nie kucyk. Dobra, okej. Jaka jeszcze jest zasada? Tak, najważniejsza zasada tych okręgów. Narysujecie trzy okręgi i dopasujecie do niego elementy, to już będzie idealnie, bo jeżeli będziecie rysować element po elemencie, to jedno wyjdzie za duże, drugie za małe, gdzieś tam następny element wyląduje kilka centymetrów za daleko, więc to jest bez sensu. No i tyle, no co ja wam więcej mogę pokazać. Będę wrzucał filmiki z rysowaniem. Postaram się zrobić też filmik taki konkretny odnośnie rysowania jednego elementu tylko, a nie całości. Mam nadzieję, że coś wam ten filmik pomoże. No i dzięki za obejrzenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie, po to jest ten kanał. No i jeszcze raz dzięki za obejrzenie i do usłyszenia.
New revision. Have to pick up the pace, still hold to my vision.